Cześć, zapraszam Was do nowego filmu. Kręcę ten film w noc sylwestrową, właściwie wieczór <laughs> sylwestrowy. Jest osiemnasta, więc jeśli będziecie słyszeć jakieś wybuchy, fajerwerki, to dlatego, że mieszkam na dużym osiedlu i młodzież, zakładam, że to młodzież, mam nadzieję, że pod opieką dorosłych, odpala co jakiś czas fajerwerki. Strach wychodzi z psem, no ale, że tak powiem, <laughs> nie spotkaliśmy się tutaj po to, żeby o tym mówić. A moim celem dzisiaj jest nakręcić ten film, jakby się dało, jako taki jeden długi film, którego nie będę musiała dużo obrabiać, dlatego że moim największym problemem aktualnie, oprócz tego, że mam za mało czasu, żeby kręcić dla Was filmu, jest to, że kompletnie nie mam czasu, nawet jak mi się uda nagrać film, na to, żeby go zredagować. Więc e, muszę przerzucić się na jakiś inny tryb kręcenia filmów i po prostu kręcić je tak, jakbym prowadziła <laughs> zajęcia dla, e, dla, dla swoich studentów, w tym sensie, że po prostu bez, bez przerw, bez redakcji, niejako na żywo. Tyle, że po prostu zobaczycie to z jakimś opóźnieniem, bo wydaje mi się to tak, na, na, tak, tak myśląc już o nowym roku, jedyny sposób na to, żebym mogła się tutaj częściej pojawiać, a chciałabym, bo często jest tak, że chciałabym Wam coś pokazać, coś przekazać, no i po prostu nie składa się ze względu na, na takie właśnie, no, za, za małą ilość zasobów, jeśli chodzi przede wszystkim o czas, ale również właśnie o, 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 o energię i, i o to, że to wszystko się tak rozkłada w czasie, że kręcę film trzy tygodnie później, znajduję chwilę czasu, żeby go zredagować. Jak zredaguję go do połowy, to mijają czasami i dwa miesiące i potem ostatecznie ten film idzie do kosza, więc stwierdziłam, że moim <laughs> noworocznym postanowieniem będzie inaczej kręcić filmy po prostu i mam nadzieję, że, że nawet jak nie będą idealnie zredagowane, to, to, to nie będzie Wam to wielce przeszkadzać. I tak jak tytuł wskazuje, dzisiaj e, przychodzę do Was z, z ulubieńcami takimi kosmetycznymi. Dawno takiego filmu nie było, ale też dlatego, że o tych ulubieńcach takich pielęgnacyjnych opowiadam regularnie ze dwa, trzy razy do roku, częściej dwa razy do roku, w filmach, w których opowiadam Wam o swojej pielęgnacji, takiej aktualnej, więc ostatnio taki film zrobiłam parę tygodni, parę miesięcy temu i mogliście go zobaczyć, jeśli nie, to dam link tutaj. Natomiast w tych filmach nie opowiadam o tym, w jaki sposób pielęgnuję swoje włosy, o jakichś takich odkryciach tego typu ulubionych produktach, ani o makijażu. I pomyślałam, że dzisiaj chętnie opowiem Wam o paru takich odkryciach, które są, niektóre są dla mnie nowościami, niektóre bynajmniej nie są nowościami, ale zmieniły się ich formuły i są po prostu lepsze teraz. I, a, a jako, że, że właściwie wszystkie, patrzę tutaj na nie, tak, wszystkie, wszystkie są produktami tanimi, nawet takimi, powiedziałabym, no może nie bardzo tanimi, ale są po prostu z drogerii. To takich firm kosmetycznych typu Maybelline, Rimmel, Miss Sporty, czyli takie, które nawet przy tej galopującej inflacji, mam poczucie, są na, na kieszeń każdego, a przy tym są w większości naprawdę wydajne i naprawdę godne uwagi, więc z ogromną przyjemnością <laughs> pokażę Wam te kosmetyki, które udało mi się odkryć czy wypróbować na sobie i I okazało się świetne. Zacznę może właśnie od jednego z kosmetyków, który znam od jakiegoś czasu. Zużyłam już ze dwa, takie mm, dwie. No widzę, że się pomazałam tutaj. Nie wiem czy. Dwie takie kredki do brwi ze z Miss Sporty. To jest taka kredka w formule takie, takiego gęstego kremu, który się łatwo nakłada na brwi i, i brwi wyglądają bardzo naturalnie. Jeśli macie brwi nawet nie tyle niewystarczająco gęste jak ja, co po prostu takie mało widoczne zwyczajnie. Nie pasujące też, mimo że ja na przykład mam włosy naturalne, a moje brwi nijak kolorem nie pasują do, do mojego naturalnego koloru włosów. Nie wiem, jak to natura pomyślała i przez to są po prostu, przez to, że są bardzo jasne, to są po prostu niewidoczne. Więc zawsze szukam jakichś, e, jakichś kosmetyków, które pozwoliłyby mi je podkreślić, a jednocześnie nie wymagałyby ogromnego skupienia, czy jakichś ogromnych nakładów czasu, których nie trzeba by poprawiać w ciągu dnia. No i e, parę lat temu znalazłam taką kredkę, byłam z niej bardzo zadowolona, ale e, jak wiele produktów kremowych, ona w tej poprzedniej formule po prostu się no, ścierała. Szczególnie tutaj na końcach brwi, na początkach brwi. Ja należę do osób, które dużo, a, jak się na przykład zamyślę albo coś tłumaczę, to dotykam swojej twarzy. Nie jestem w stanie tego jakoś, nie wiem, ogarnąć, czy, czy, czy tego zmienić. No i po prostu czasami sobie ścierałam. Tutaj, e, że tak powiem, początki brwi, czy tutaj te końcówki brwi. No i czasami mi to trochę działało na nerwy, zwłaszcza że jako osoba praworęczna to <laughs> często w połowie dnia lądowałam z połową prawej brwi, lewa brew była zachowana. No i e, zawsze mi się marzyło, żeby zrobili taką kredkę e, Miss Sporty, tylko taką, która by się dłużej utrzymywała. Więc jak ostatnio byłam z moją córką w drogerii, która ma czternaście i pół lat, tak, tak nie, nie wygląda to na, na jakąś taką prawidłową konstrukcję w języku polskim, ale chyba tak, ma, powiedzmy, że ma czternaście lat, to, to wciąż będzie prawdą i no, z, z natury rzeczy częściej zaglądamy teraz do drogerii ni, niż kiedyś, to z, z, zauważyłam, że, że ta kredka nadal jest w sprzedaży, ale teraz wydaje mi się, że takiego dopisku nie było poprzednio. Jest na niej dopisek, że a, brwi, które mają się utrzymywać dwadzieścia cztery godziny. I jako że była na przecenie i nie, nie kosztowała dwadzieścia złotych, a dziesięć złotych, to pomyślałam, sprawdzimy. Sprawdzimy, bo pamiętam, że byłam z niej bardzo zadowolona. Najczęściej stosowałam ją latem, kiedy nie zależało mi na tym, żeby makijaż był perfekcyjny, po prostu na tym, żeby brwi były widoczne. Chciałam możliwie jak najmniej czasu na to poświęcić na wakacjach i teraz pomyślałam, że dam jej drugą szansę i naprawdę nie kłamią. Nakładam zazwyczaj makijaż w ciągu tygodnia o szóstej rano i musi starczyć, że jak powiem, musi się utrzymać bez jakichś większych poprawek do piątej, kiedy kończę pracę i zależy mi na tym, żeby się utrzymał i ten produkt w nowym, ten kosmetyk w nowej wersji naprawdę się utrzymuje, więc super.
A zważywszy na to, że kosztuje dziesięć złotych i ma kolor, który idealnie pasuje do mojego naturalnego obecnego koloru włosów, to, to ja już kupiłam drugą na zapas w tej promocji i miałam dwie w cenie jednej. Jedyna wada to jest taka, no jedna z wielu wad, to jest to, że, a, że, że są tylko dwa odcienie tej kredki. Jest ten, który ja mam, który nazywa się Blond i nadaje się dla, no powiedziałam, takich ciemnych blondynek, średnich blondynek. Nie wiem, czy idealnie by się nadawał dla jasnych blondynek, bo tak średnio można um, no tak warstwowo go nakładać. To nie jest jeden z tych kosmetyków, że możemy tak niewiele go nałożyć i, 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 da, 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 i dozować tą intensywność pigmentu. Można <laughs> raczej po prostu, możemy go nałożyć i od razu daje taki, powiedziałam, średnio intensywny e, odcień, czy, czy intensywność koloru, taką jak, jaką widzicie na moich normalnie niewidocznych brwiach. Natomiast wydaje mi się, że bardzo trudno o jakiś taki niezwykle delikatny efekt, więc w tym, w tym sensie wydaje mi się, że może nie sprawdzić się u bardzo, bardzo jasnych blondynek. Natomiast jeśli macie włosy w odcieniu średniego blondu, czy to farbowane, czy naturalne, ciemnego blondu, czy jasnego brązu, to myślę, że, że może sprawdzić się świetnie. Jest też taka wersja ciemniejsza, to bym powiedziała, że jest taka w odcieniu średniego brązu. Też bardzo ładny, udany kolor, bardzo taki naturalny, nie wpadający w rudy, nie wpadający w zbyt popielaty. Wydaje mi się, że sprawdzi się dla osób o, o bardzo wielu różnych odcieniach włosów. No to jest mój hit <laughs> ostatnich, ostatnich miesięcy, ze względu na to, że ja się rano zawsze bardzo spieszę, zależy mi na tym, żeby zjeść porządne śniadanie. Obecnie staram się zrzucić parę kilo, więc też zależy mi na tym, żeby, żeby no, mieć czas na to, żeby zjeść takie prawdziwe śniadanie. E, e, owsiankę, warzywa. Staram się jeść więcej warzyw już owo- i owoców niż, niż kiedykolwiek wcześniej i, i, i dlatego właśnie nie chcę zbyt, zbyt dużo czasu z, z niewielkiej, niewielkiej ilości czasu, jaką mam rano, poświęcać na, na makijaż i, i takie kosmetyki, które można nałożyć po prostu w trzy sekundy, są moim najlepszym przyjacielem. Więc jeśli jeszcze nie znacie tej kredki do brwi, to serdecznie Wam polecam. Drugi kosmetyk, który strasznie chciałam Wam polecić, to jest kosmetyk firmy Rimmel, nazywa się to Wonder Cloud i to jest taki e, cień do powiek w musie, który nie jest dostępny w każdym Rossmannie. Ja mieszkam w Trójmieście i w co drugim Rossmannie bym powiedziała, że ten kosmetyk jest niedostępny z jakiegoś powodu, a w co drugim jest. I nie wiem, jaka jest zasada, dlatego że mam poczucie, że nie jest dostępny czasami w dużych centrach handlowych, a w mniejszych Rossmannach bywa dostępny. Nie wiem, nie wiem jaka jest zasada, wedle której właśnie w niektórych sklepach Rossmann jest dostępny, a w niektórych nie. Natomiast wiem, że na pewno dostępny jest, głowę bym sobie dała uciąć, w Rivierze, jeśli mieszkacie w Trójmieście. Na pewno też dostępny jest w Leroy Merlin, <laughs> w tym kompleksie, gdzie jest Leroy Merlin, w Gdyni, w okolicach Karwin.
Jeśli wiecie, gdzie jeszcze jest dostępne, to, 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 to chętnie też właśnie usłyszę. Na dworcu w Gdyni też jest Rossmann, który jest czynny nawet w niedzielę niehandlowe i, i tam też ten kosmetyk jest dostępny, a jest po prostu świetny. Ja go kupuję tylko i wyłącznie, jak jest w promocji, bo bez promocji kosztuje pięćdziesiąt złotych. Tyle nie jestem gotowa <laughs> wydać na, na, na taki cień do powiek drogeryjny, natomiast dwadzieścia złotych chętnie wydam. Starcza mi, bo to już jest moje trzecie opakowanie, średnio na dwa miesiące, dwa i pół miesiąca codziennego używania, ale ma tą zaletę, że nie tylko jest świetnym cieniem do powiek, ale stanowi też świetną bazę pod cienie do powiek i ostatnimi czasy, chociaż naprawdę wdzięcznie wygląda nałożony tak po prostu solo, jako taki szybki makijaż, bo nakłada się go, on ma tutaj taki aplikator, który jest jak taka sarnia nóżka, tak, doe foot. I można go inaczej niż tą kredkę do brwi naprawdę bardzo, bardzo stopniować, czyli możemy mieć taki efekt takiej lekkiej mgiełki koloru, możemy mieć bardziej intensywny odcień, jest matowy, ale taki aksamitny w wykończeniu, nie daje żadnych smug, grudek ani niczego takiego. Dosyć szybko trzeba go, wydaje mi się, rozetrzeć, ale to nie jest tak, że mamy <laughs> dosłownie półtora sekundy, bardziej, nie wiem, dziesięć sekund i, i potem można jeszcze właśnie dodatkowo mm, złagodzić, chociaż on nie daje takiego bardzo ostrego, ostrego, mm, nie wiem, jakby to powiedzieć, ostrej, ostrej krawędzi, kiedy go nakładamy, bo bardzo łatwo się tak jakby roz, roz, rozciera, czy to palcem, czy to jakimś, jakąś gąbeczką, czy, czy to jakimś pędzelkiem. Natomiast jeśli chcemy jeszcze właśnie tak do, dodatkowo rozetrzeć jego kontury, żeby tak no, um, bez żadnych ostrych linii się tak rozmywał w naszą powiekę, tak, i wygląda jak najbardziej naturalnie, to, to jak najbardziej można jeszcze właśnie jego krawędź rozetrzeć za pomocą jakiegoś cienia jaśniejszego. Natomiast jak się bardzo spieszę, to spokojnie mogę też użyć go solo i też dobrze wygląda. Można dozować jego intensywność. Ja mam akurat ten, który kupiłam już trzy razy pod rząd, to jest w odcieniu zero zero jeden Honey Drop. Jest to taki wdzięczny odcień, ja bym powiedziała takiego zdecydowanie ciepłego, lekko bursztyn, jak taki ciepły brąz, ciepły średni brąz, tak bym to, ten, ten kolor określiła. A w opakowaniu wygląda na, na bardziej taki neutralny niż jest w istocie. On taki jest um, dosyć wpadający w bursztyn, o, tak bym to powiedziała. I e, jego dodatkową zaletą, oprócz tego, że tak jak mówię, jest świetnym cieniem do powiek, który naprawdę się utrzymuje, tak jak producent tutaj zapewnia, że, że, że trwałość, która starczy na jakby no przetrwa cały dzień pracy, <laughs> również u osób, które tak jak ja przechodzą menopauzę i czasami mają uderzenia gorąca i czasami się Nie mogą nadziwić, jak, jak można bez żadnego powodu nagle tak, tak się rozgrzać, tak? I no, to też jakby wpływa na trwałość makijażu. To jest najmniejszy problem, jaki, jaki mi doskwiera, z, związany z, menopa- z menopauzą, ale, ale jednak tak jeden z, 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 że tak powiem, z tych, tych takich z-, zalet <laughs> tej, tej fazy życia, to nie tylko się dobrze e, um, utrzymuje przez cały bity dzień, aż do momentu zby-, zmycia, bez jakiegokolwiek tutaj gromadzenia się w, w załamaniu powieki, bez rolowania się, co jest naprawdę niezłym, niezłym osiągnięciem na moich bardzo tłustych powiekach po pierwsze, po drugie na powiekach, które są opadające i no, mają czterdzieści kilka lat, tak? Więc ja jestem ogromnie, ogromnie zadowolona. Wolałam, żeby był, był bardziej wydajny, ale tak jak mówię, kupuję ten cień tylko w promocji, zazwyczaj dwa za jednym zamachem, jak jest w cenie dwudziestu pięciu złotych, jeden sobie odkładam na później, żeby nie musieć no, wyszukiwać tych, tych promocji i, i, no i chodzić do sklepu częściej niż, niż, niż chciałabym, czy, czy kiedy, niż mam możliwość. Mm. Utrzymuje się cały dzień i stanowi fantastyczną bazę pod inne cienie do powiek. Uwielbiam nakładać na, na, na lekką warstwę tego cienia ostatnio swoje ulubione cienie, takie po prostu prasowane. Najczęściej to są te firmy Tarte, bo to jest moja ulubiona firma, czy no tak, firma, <laughs> czy marka, która produkuje takie prasowane cienie do powiek i um, bardzo łatwo się nakłada cienie na, na, ten, na ten krem, jeśli stosujemy go jako bazę i trzymają się cały dzień. Można pójść na wesele, można przetańczyć cały Sylwester i one się trzymają w niezmienionym po prostu stanie. Super, po prostu super. A jeszcze tym bardziej się cieszę właśnie, że to jest kosmetyk drogeryjny, a więc niedrogi. Powiedziałam nawet, że lepiej się trzymają niż znany wielu, wielu osobom, a taki cień, który również w założeniu ma wytrzymać dwadzieścia cztery godziny z Maybelline. Ja ostatnio w tym roku kupiłam sobie taki, kiedyś stosowałam ten On and On Bronze, tylko on jest bardzo, bardzo perłowy i czasami te drobinki perłowe, przez to, że są dosyć duże, to tak no nie zawsze, nie zawsze chcę go stosować, dlatego że jest trochę taki za bardzo dyskotekowy chwilami dla mnie, nie pasuje do każdego kontekstu. Natomiast ten Dusk, nowy odcień stosunkowo, dla mnie to jest taki odcień, bym powiedziała, chłodnego brązu z leciusieńkim połyskiem, chociaż, czy to jest napisane, że jest matowy? Nie, nie jest napisane. Ja, wydaje mi się, że nie jest matowy. Ma taki bardzo delikatny połysk, jest, jest bardzo elegancki, niczym nie ustępuje takim podobnym cieniom do powiek z firmy M A C, które są bardzo popularne jako taka baza pod, pod na przykład smoky eye, czy po prostu do stosowania solo, natomiast jest o wiele, wiele tańszy.
Żałuję jedynie, że w Polsce nie ma wielu więcej odcieni dostępnych. Natomiast aktualnie ten, ten Dusk naprawdę mi służy, ale nie utrzymuje się w, w niezmienionym stanie, tak jak ten cień do powiek firmy Rimmel. I tak powiedziałam, po sześciu godzinach w delikatny sposób troszeczkę się zbiera w załamaniu powieki. Nadal bym go polecała, ale, ale jeśli, jeśli, jeśli znacie ten i, i chcielibyście, żeby był bardziej trwały, to polecam wam spróbować ten. Przedostatnia rzecz, jaką chciałam Wam pokazać, to jest, to jest ulubieniec, którego mam stosunkowo najkrócej i to jest nie cień do powiek, tylko to jest maskara firmy Maybelline, którą kupiłam dlatego, że była w promocji i, i, i byłam gotowa wydać dwadzieścia złotych, ale nie więcej, na tusz i kupiłam go dlatego, że ma niecodzienny kolor. To jest kolor, który nazywa się Burgundy Brown. <laughs> Tutaj mi coś leci. Burgundy Brown i tak jak nazwa wskazuje, jest to taki wpadający w burgundowy, brązowy, który <laughs> wydaje mi się, że świetnie sprawdzi się, tak teoria koloru wskazuje i takie też jest jakby moje odczucie, że pięknie wydobywa zielone i niebieskie i brązowe kolory oczu, czyli ze wszystkich kolorowych tuszu, tu, tuszy do rzęs powiedziałam, że ten kolor jest najbardziej taki uniwersalny, bo właściwie pasuje wszystkim odcieniom siat-, siatkówki, tęczówki. Nie siatkówki, tęczówki i e, w szczególności wydobywa oczy zielone i zielono-brązowe. Naprawdę dobrze się utrzymuje, bo wszystkie cienie, za wyjątkiem tych, które stosuję ostatnie parę lat na, wyłącznie fajerwerki, czyli takich, e, takich z, z polimerami, które nazywają się tubing mascara, które tak okalają rzęsy i, i w niezmienionym stanie trzymają się na rzęsach do momentu, aż je nie tyle zmyjemy, co zdejmiemy. Jeśli, jeśli namoczymy najpierw ręce w ciepłej wodzie, to pozwala to zdjąć te łuski po prostu z rzęs i to są, to jest te, te, te formuły tuszu, które najdłużej się trzymają na moich rzęsach i od lat to jest jedyna formuła tuszu, czy jedyny rodzaj tuszu do rzęs, który stosuję, już nie stosuję tych takich typowych, bo po prostu ze względu na budowę moich oczu, na to jak no, moje oczy robią się coraz głębiej osadzone, im więcej mam lat, to pozostałe się po prostu nie trzymają. Natomiast ten zaskoczył mnie. Naprawdę nie, nie osupuje się, nie rozmazuje się i byłam gotowa go kupić jeszcze raz, nawet w takim e, typowym odcieniu. Nie mogę powiedzieć, bo on się nazywa Sensational, tak? Czyli miałby wydłużać i dawać objętość rzęsom? Eh, nie wiem.
Nie, nie zauważam jakichś specjalnych efektów, jakie daje, natomiast nie, nie robi takich pajęczych rzęs, długo się utrzymuje, no i ten kolor jest całkiem wdzięczny. W szczególności jeśli chcę tak delikatnie wyglądać na co dzień, to czasami zależy mi na tym, żeby właśnie, żeby tusz był nie, nie, nie czarny, tylko taki delikatniejszy, daje taki delikatniejszy efekt, więc ten też polecam. I ostatnia rzecz, jaką chciałam Wam pokazać, to jest odżywka drogeryjna. Wydaje mi się, że tą kupiłam albo w Biedronce, albo w Lidlu przy okazji po prostu takich zakupów spożywczych. I to jest Pantene. Od jakiegoś czasu z moją córką korzystałyśmy z tej odżywki Pantene, bo mamy szampon też z Pantene, mamy niewymagające włosy, niskoporowate, nie farbujemy ich obie i mm, po prostu te, z tymi nam było zawsze po drodze. Korzystałyśmy ostatnio z, z tej odżywki takiej bez żadnych silikonów i była naprawdę dobra. Natomiast ta dla moich i mojej córki bardzo niskoporowatych włosów jest zwyczajnie lepsza. A w szczególności tutaj właśnie na końcówki włosów, bo obie mamy bardzo długie włosy, obie mamy naturalne włosy i nasze włosy nie są specjalnie zniszczone, jako że no nie są ani farbowane, ani nie jest tak, że za każdym razem jak je myjemy, to je suszymy suszarką, czy tym bardziej stosujemy jakieś nie wiem, lokówki czy, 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 czy prostownice do włosów. No niemniej jednak to już są włosy, które mają na końcówkach dobrych kilka lat. Więc no, mają prawo być takie lekko sianowate i postrzępione i, i rozdwajające się. I no, no tak, to, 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 to jest coś, co, co dotyczy moich włosów i wzięłam tą odżywkę dlatego, że nazywała się Silky and Glowing, uległam marketingowi e, świadomie i obiecywała, że właśnie tak wzmocni te końcówki i spowoduje, że one będą po prostu zwyczajnie dobrze wyglądać i znowu <laughs> nie kłamali. Naprawdę tak jest, jestem bardzo zadowolona, a jeszcze bardziej się cieszę, że to jest to odżywka, która jest łatwo dostępna, tania i, i to nie jest tak właśnie, że, że, że będzie mi żal, um, żal jak się skończy, no bo na przykład jest trudno dostępna, albo nie dość, że trudno dostępna, to jeszcze droga. No i tym bardziej znowu, po tym jak zrobiłam film, gdzie pokazywałam naprawdę dobre kosmetyki do pielęgnacji, które są jednak bardzo drogie na, te, dla, dla większości Polaków, szczególnie tak jak mówię teraz w tej galopującej inflacji, że mogę podzielić się kosmetykami, które są tanie, tanie i, i łatwo dostępne. I tak, to są wszyscy moi tacy ulubieńcy z, z, z działu właśnie takiej pielęgnacji czy, czy, czy makijażu, o których w ostatnim półroczu nie miałam jakoś okazji wspomnieć, które strasznie, strasznie się sprawdzają. A nie wzięłam ze sobą chyba. Tak, nie wzięłam. A żałuję. Tej paletki Tarte. Nie wiem, czy już ją pokazywałam. Wydaje mi się, że tak. To jest taka mini pro palette, która nie pozwala tak w pełni zrobić całego makijażu w podróży, dlatego że nie ma, nie wiem z jakiego powodu, jednego cienia takiego bardzo jasnego do rozświetlania tutaj łuku brwiowego, czy tutaj do Do kącików oka. To jest jedyny cień, którego brakuje w tej paletce. Natomiast pomijając ten cień, naprawdę pozwala wyczarować sporo różnych makijaży, zarówno takich dziennych, jak i wieczorowych. I naprawdę, już naprawdę tyle jej zużyłam, że, że, że mam pewność, że, że jest świetna i, i gorąco ją polecam, zwłaszcza teraz, jak e, niedługo będą takie przeceny, wydaje mi się, z okazji walentynek czy Dnia Kobiet, to, to myślę, że można ją upolować też, jeśli nadal jest dostępna w sprzedaży w dobrej cenie. No i tak, to są wszyscy moi ulubieńcy. Jeśli macie jakieś swoje kosmetyki, które ostatnio odkryliście, odkryłyście, to jak zawsze będę bardzo ciekawa. Napiszcie w komentarzach. Jeśli macie odmienne zdanie na temat moich ulubieńców, to ostrzeżcie inne osoby. No u mnie one się naprawdę sprawdzają, ale jeśli macie odmienne zdanie, to myślę, że te osoby, mimo że to, tak jak mówię, raczej tanie kosmetyki, to pewnie byłyby wdzięczne, jeśli, a jeśli mogą się dowiedzieć, że nie wiem, że, że u innych osób się, że się nie sprawdzają. Z mojej strony to wszystko w tym filmie. Jak zwykle bardzo dziękuję swoim, swoim patronom, bardzo Wam wszystkim dziękuję za oglądanie i wspieranie mojego, mojego kanału poprzez po prostu oglądanie filmów. I mam nadzieję, że teraz kręcąc filmy trochę inaczej właśnie, starając się robić je jakby za jednym zamachem, bez, bez jakiegoś cyzelowania poszczególnych słów, uda mi się tych filmów dla Was kręcić więcej w przyszłym roku, bo to jest coś, na czym, na czym mi bardzo zależy i czego naprawdę pragnę. Tak, no i tak. Mam nadzieję, że wszyscy macie się naprawdę dobrze. Wszystkiego najlepszego w nowym roku i do zobaczenia wkrótce, mam nadzieję. Pa!